Ośmioletnia córka Roberta Stockingera zagrała w serialu. Dumny tata i dziadek pojawili się na premierze. Tomasz Stockinger pojawił się z córką na premierze. Ośmiolatka zagrała w nowej produkcji TVP. Prezenter podkreślił, że dziewczynka doskonale odnajduje się w filmowym środowisku. Robert Stockinger jest jednym z prowadzących program Pytanie na śniadanie. Pod koniec września miał okazję wystąpić w niezwykłym duecie. Poprowadził program wraz z Katarzyną Dowbor. Przy okazji wspomniał, że zna dziennikarkę już od wielu lat, bo przyjaźni się z jego ojcem Tomaszem Stockingerem. Prezenter przy okazji wspominania dawnych czasów pokazał, jaką przed laty nosił bujną fryzurę. Więcej zobaczysz tutaj. Tym razem Robert Stockinger pojawił się w warszawskiej Kinotece, gdzie odbyła się premiera nowego serialu TVP Czarna Śmierć. W obsadzie tej głośnej produkcji pojawiła się jego ośmioletnia córka. Ośmioletnia córka Roberta Stockingera brylowała na ściance. Zagrała w nowym serialu TVP. Siedmiodcinkowy serial TVP Czarna Śmierć w reżyserii Kuby Czekaja miał swoją uroczystą premierę podczas warszawskiego festiwalu filmowego. Scenariusz Piotra Derewendy i Wojciecha Lepianki przenosi widzów do Wrocławia 1963 roku, kiedy miasto sparaliżowała epidemia ospy. W obsadzie możemy zobaczyć m.in. Annę Karczmarczyk, Jędrzeja Hycnara, Tomasza Ziętka i Cezarego Pazurę. Na premierze pojawiła się także ośmioletnia córka Roberta Stockingera, która również zagrała w produkcji. Dziewczynka z uśmiechem pozowała na ściance fotografom w towarzystwie swojego taty i dziadka, Tomasza Stockingera. Robert Stockinger z dumą pochwalił się osiągnięciami córki. Dobrze czuje się w środowisku filmowym. Robert Stockinger zdjęciami z wydarzenia podzielił się w mediach społecznościowych. Opublikował fotografię swojej córki, która pozowała wraz z innymi członkami nowego serialu TVP.
Dodał także kilka słów od siebie. Cieszymy się, że Oliwka tak dobrze czuje się w środowisku filmowym i robi to, co lubi. Bawi się kolejną ciekawą przygodą, podsumował prezenter. Robert Stockinger od lat związany jest z Patrycją, która również pracuje w mediach. Para poznała się w 2011 roku, kiedy razem pracowała dla stacji TTV. 4 lata później zakochani wzięli ślub w Sopocie. Małżeństwo doczekało się narodzin dwójki dzieci, Oliwii, która przyszła na świat w 2017 roku oraz syna Adama, który urodził się w 2021 roku.